Drugi odcinek serialu Continental, tak, wiadomo, ze świata Johna Wicka. No, po pierwsze miałem wielką nadzieję, że będzie jeszcze lepiej, że będzie dobrze, że będzie akcja, że rozwiną tak naprawdę postać Winstona, postać y, Connora, O'Connora, Mela Gibsona i że dowiemy się troszkę więcej szczegółów, no może chociażby też Charona. No i rzeczywiście tak, jak najbardziej to jest, daje, daje nam y, twórca bardzo dużo. Oczywiście fabuły zdradzać nie będę. No, zarys taki jest, że próbują się dostać do środka, próbują Mela Gibsona, a właściwie jego postać y, wyrzucić z tego hotelu, no bo zagraża im, prawda, bo brat Winstona coś tam zrobił, nie będę zdradzał co. No i w tym momencie, wiadomo, jest, jest na, y, na czerwonej liście. I y, powiem tak, to do czego przyzwyczaił nas John Wick, no bo wiadomo rzeczywiście, że to jest tak zwany spin-off, czyli powiedzmy, ja wiem, że to jest mini-serial, chociaż to są odcinki półtorej godziny, trzy, można by to tak naprawdę potraktować jako trzy osobne filmy, no ale dobra, zrobili tak, nie będę się płakał. Amazon rzeczywiście, bo Amazon dystrybuuje poniekąd ten, tenże, tenże film, serial, jak zwał, tak zwał. I chciałem, ażeby było podobnie do Johna Wicka, to znaczy wiedziałem, że powinno być bardzo brutalnie i to rzeczywiście jest, że fabuła musi się kręcić w miarę szybko, musi się dużo dziać, akcja musi być w miarę wartka i to również jest. Oczywiście nie mogą twórcy zbyt daleko odejść i tego właśnie nie mamy w, w drugim odcinku od tego, co znamy ze świata Johna Wicka. Nomen omen. Więc pojawiają się pewne postacie, które no, są odwzorowaniami tego, co widzimy w filmie o Johnie Wicku. No wiadomo, że w, no, mamy retrospekcję, ale ogólnie serial toczy się w latach siedemdziesiątych. Więc wiadomo, są, są piosenki, są oczywiście różne inne rzeczy i też na tych głównych, nie chcę zbyt wiele zdradzić, na tych głównych stanowiskach oczywiście też są osoby, które są odpowiedzialne za dokładnie to samo, co między innymi robił Laurence Fishburne w filmach o, o Johnie Wicku, więc rzeczywiście to jest bardzo ciekawie poprowadzone i e, fabuła, no tutaj się akurat niewiele dzieje. Relatywnie niewiele się dzieje, bo oni cały czas chcą znaleźć to, co e, brat Winstona e, ukradł. Dowiadujemy się coraz więcej rzeczy o, no, o Melu Gibsonie i cieszy mnie, ponieważ poruszane są e, fakty, wróć, mówią o miejscach, które znam osobiście. No, mieszkam w Irlandii, więc kiedy Mel Gibson mówi o mieście Cork, które znam, w którym byłem wiele razy i dla mnie to jest taki irlandzki Kraków, taka, taka kulturalna dzielnica, kulturalna stolica Irlandii, no to rzeczywiście, patrz, tylko banan wpada na, na, na twarz, bo rzeczywiście mi się to, to yy, podoba. Ale jego postać, jego bohater, no to jest kawał skurczybyka i rzeczywiście widać, że on jest, no nie wziął się stąd, że o proszę bardzo, ja tam gdzieś byłem yy, od razu wielką szychą, tylko nie, on się wychował na ulicy, on jest twardy, nie zawsze postępuje tak, jak powinien i to się domyślam, zemści się na nim w, w trzecim odcinku. No, <laughs> musi się zemścić, no Pamiętaj, my już wiemy, że to Winston stanie na czele hotelu Continental, ale czy to już teraz? No może nie, może się okazać, że spokojnie, przecież może Mel Gibson da radę, może się Mel Gibson wykaraska i dopiero w drugim sezonie, <laughs> nie wiem, nie mam pojęcia, jak do tego podejdą. Pamiętaj, John Wick też miał być tylko jeden film, a okazało się, że pokochaliśmy, pokochaliśmy tego wariata i było w tym momencie więcej. Więc Winston się rozwija, dostajemy dużo więcej informacji na temat jego i jego brata. Skąd Cormac McCormack się nimi zainteresował, dlaczego, jakie były powody i też, no, nie tylko, nie tylko oni oczywiście, no bo wiadomo, że Mel Gibson tym hotelem nie zawiaduje sam, prawda, ma oczywiście swoich pomagierów, ma swoich ludzi. Tutaj też jest, nie będę zdradzał zbyt, zbyt, zbyt wiele, ale rzeczywiście dużo więcej szczegółów odnośnie tego, co się, co się dzieje w ich życiu, jaka jest ich historia, dostajemy. I to mi się bardzo rzeczywiście podoba. No, cały czas mamy ten wątek, może nie zastępczy, ale powiedzmy drugoplanowy, tak, no, gdzie do, do, do Chinatown wkracza nowy boss, nowy, nowy mafiozo, no i tam rzeczywiście próbuje zrobić swoje porządki, a nasi bohaterowie no nie do końca chcą, więc tak naprawdę walczą na dwa, a nawet trzy fronty, więc to mi się rzeczywiście bardzo, bardzo podoba i jest to rzecz, którą e, uwielbiam. Dodatkowo klimat. Cały czas mamy ten brudny, ten taki gotycki, można byłoby powiedzieć. To mi się od razu kojarzy z Gotham City Batmana, wiesz, te, taki Tim Burton, takie klimaty paskudne, bo ten hotel Continental jest pięknie zrobiony, jest wycyzelowany i wygląda on super, ale jak już tylko skręcimy za, e, za zakręt, nomen omen, to już no, jest paskudnie, są jakieś śmieci, stare auta, ludzie się zabijają, jest naprawdę masakra. Więc w tym aspekcie rzeczywiście jest y, bardzo dobrze, klimatycznie mi się to wszystko, wszystko podoba. Trochę, ja mówiłem przy okazji pierwszego odcinku, że bardzo mi się podobają, że wrzucają te piosenki, które powiedzmy są znakiem czasu i tak dalej, ale tutaj tak naprawdę każda scena dostaje swoją nową piosenkę. I o ile w porządku byłoby, gdyby powiedzmy było jakieś tam pięć powiedzmy motywów przewodnich, a tutaj tak z dwadzieścia trzydzieści piosenek się pojawia i w pewnym momencie tak mówię, kurczę, no ja wiem, że one mają nam wrzucić klimat, mają nam pokazać, jak to się wszystko je, jak to ma być zrobione, ale tego trochę jest za dużo, no bo daj nam jakiś tam motyw przewodni, tak zwany leitmotiv, daj nam coś, co rzeczywiście nas poprowadzi, wrzuć powiedzmy Bee Gees, Boney M, By the Rivers of Babylon, czy cokolwiek innego, no ale niech to nie będzie co pięć sekund nowa, nowa piosenka, bo tu rzeczywiście człowiek może się może tyle pogubić, ale tak to dosyć dziwnie, wulgarnie, wulgarnie to brzmi, no bo wiesz, tutaj mamy, mamy jatkę i nagle zaczyna się piosenka coś w stylu, załóżmy, Kung Fu Fighting, no to w tym momencie wiemy, co się będzie działo i tak dalej, i tak dalej. I Nie chciałbym, ażeby tak bezczelnie piąchą w nos mi wykładano, o proszę bardzo, to jest to, tak, to jest to. No ja rozumiem, że kiedy mamy retrospekcję, no to mamy powiedziane o tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok, no bo rzeczywiście ta lata młodości Winstona, chociaż tak naprawdę tutaj się różni również kolorystyka, więc gdyby nie mówiono nic, nie było tego tam powiedzmy rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty, tylko spokojnie dostalibyśmy młodego Winstona. Ja wiem, że to pewnie byłoby zajęło dwie trzy sekundy więcej, żeby się ogarnąć, z-, zobaczyć jak to wygląda. <laughs> Czasami pamiętam przy okazji filmu Sin City, kiedy w kinie oglądałem i facet sobie wyszedł na fajkę. W międzyczasie Bruce, Bruce Willis zrobił co zrobił, ten wraca, okazuje się, że nie ma, a tam akurat nie było powiedziane osiem lat do przodu, do tyłu, więc y, trzeba uważnie oglądać. Przy okazji Wiedźmina pierwszego sezonu też tak rzeczywiście było. Ale wracając do meritum. Film w bardzo ciekawy sposób rozbudowuje. Rozbudowuje właśnie uniwersum Johna Wicka. Ciepło jest w miarę przyjmowany. Ja wiem, że mówię film, a to chodzi o serial, ale półtorej godziny odcinki. I rzeczywiście nie zdziwiłbym się, no bo wiemy, że w tym momencie niedługo będzie Balerina z Angeliką Huston. Nie zdziwiłbym się, gdyby się nagle okazało, że o proszę bardzo, no to postaci Laurence'a Fishburne'a, tak, też damy rzeczywiście y, osobny serial. Proszę bardzo, no to postaci Johna Wicka zanim dowiedzieliśmy się, o co chodziło z nim przy okazji pierwszego filmu, może John Wick, który w, wchodzi w, w, powiedzmy w to towarzystwo całe y, płatnych zbirów. Może akurat coś takiego dostaniemy. Pomysłów naprawdę jest mnóstwo i domyślam się, że ponieważ my kochamy ten, y, ten serial, ten klimat w ogóle całego Johna Wicka, zresztą sam Chad Stahelski i Keanu Reeves powiedzieli, ok, możemy robić dalej piątą część, ale na razie nie, bo są inne projekty. Wiadomo, Stahelski między innymi będzie kręcił za czas jakiś, no ma mnóstwo, mnóstwo projektów, ale będzie kręcił Nieśmiertelnego z Henry Cavillem w roli głównej. Pamiętaj, jestem Connor MacLeod z klanu MacLeod, więc rzeczywiście będzie, będzie dobrze, będzie ciekawie, może coś się, coś się wydarzy super fajnego, ciekawego. Tak, muszę polecić również ten odcinek, bo rzeczywiście jest to dobre kino, fajny, fajny film i tylko aż żałuję, że są to tylko trzy odcinki, bo no naprawdę fabuły może nie jest dużo, ale akcji jest naprawdę... On, ten odcinek jest tak napakowany akcją, wiesz, jak ten P K S z moherowymi beretami, co jedzie do, do Torunia, do ojca dyrektora, więc naprawdę jest bardzo poważnie, bardzo dobrze. Jak chcesz znać moją opinię, moją, moją ocenę, to sprawdź na Filmwebie, tam jest, tam jest ocena podana i tylko się cieszę, bo już za kilka dni, no co prawda śmie- śmiech, oczekiwanie przez łzy, bo on już niedługo, wiadomo, ostatni odcinek, no ale może rzeczywiście twórcy stwierdzą, dobrze, proszę bardzo, było fajnie, John Wick się przyjął, tutaj też jak najbardziej Amazon stwierdzi, o, dzięki niemu mamy mnóstwo więcej nowych subskrybentów na Amazon Prime Video. W ogóle jak nie wiesz, jak się zakłada subskrypcję, na końcu wrzucę filmik, tam wszystko wytłumaczę. No i to mi się podoba, rzeczywiście to mi się podoba. Johna Wicka trzeba oglądać, ale jest jeszcze konkurs, to jest ważne, co prawda nie od Amazona, a ode mnie.
Trzeba udostępnić, należy udostępnić tę recenzję i każdą recenzję, którą publikuję w październiku na swoich mediach społecznościowych oczywiście udostępnij. Pod, pod recenzją wpisz udostępniam, a do wygrania jest, jak najbardziej, do wygrania jest miejsce w konkursie wiedzy o filmu, o filmach, w quizie wiedzy o filmach. Będziesz mógł się zmierzyć z takimi tuzami jak między innymi Galeria Horroru, Brody z Kosmosu czy, czy Lincoln. Trzeba udostępniać każdy, każdą recenzję w październiku i podczas odcinku, odcinka na żywo pierwszym w listopadzie wylosujemy zwycięzcę, zwycięzcę albo zwyciężczynię, więc zobaczymy, jak to będzie. Tak więc zapraszam do udostępniania, bo jest rzeczywiście o co, o co powalczyć, a więcej Johna Wicka, więcej kina akcji, proszę bardzo, tutaj na tych listach całe mnóstwo.